Hejka, ja mam na imię Basia i witam Was z powrotem na kanale Daily Dose of Beauty. Dzisiaj nagrywam dla Was filmik, który chciałam nagrać już od dłuższego czasu. Chciałam przetestować tą rzecz, którą właśnie dzisiaj dla Was wypróbuję w tym filmiku. Jest to produkt, który od dłuższego, dłuższego czasu przykuł moją uwagę tak naprawdę i także wielu osób ze świata, ze sfery właśnie modowej, wiele blogerek, wiele youtuberek właśnie korzystało z tego produktu i wszystkie tak naprawdę osoby zachwalały ten produkt. Więc jest to szczotka tak naprawdę prostująca, szczotka do stylizacji od firmy BaByliss i o co tak naprawdę chodzi w tym całym fenomenie? Ta szczotka tak naprawdę przez wiele osób um, jest uważana za taką, która może zastąpić prostownicę, lecz, lecz w dużo jakby bardziej prosty i przyjemny sposób, ponieważ e, zrobi to dużo szybciej. E, no i po prostu jakby będziemy sobie czesać włosy i ta szczotka będzie nam je e, prostować i układać. Mam dla Was taką jakby prośbę, żebyście zaczekali do końca tego filmiku, ponieważ na koniec mamy dla Was konkurs związany właśnie z tą szczotką. Ja bardzo często prostuję włosy, akurat jak na złość dzisiaj są tak proste, a na ogół mi się tak układają strasznie po prostu w każdą stronę, są pokręcone i w ogóle wszystko jest z nimi nie tak. Akurat dzisiaj są takie no, trochę prostsze, ale właśnie po całym dniu e, siedzenia w szkole i też jest dosyć wilgotno na polu, trochę mi już tak się no nie za dobrze układają. E, więc właśnie zaraz ją dla Was przetestuję, ale na początek powiem jeszcze o niej parę słów, więc jak możecie zobaczyć, wygląda ona tak. E, ja mam taki różowy kolorek. Dokładny model podam Wam w opisie, ponieważ nie chcę się pomylić. E, I może zacznijmy od tego, że ta szczotka ma sto dwadzieścia sześć takich oto ząbków. E, a dlaczego ma ich aż tyle i tak naprawdę po co? Właśnie przez to ma bardzo łatwo i przyjemnie rozczesywać nasze włosy, ma ich nie szarpać i właśnie używanie jej ma być jeszcze bardziej przyjemne i lepsze. Ma tutaj trzy ustawienia temperatury, jeden, dwa, trzy, oczywiście im wyższy numerek, tym temperatura jest wyższa. No i to jest no, bardzo fajne, ponieważ jeśli macie cienkie, lekkie włosy, to możecie sobie na przykład dać na jedynkę, dwójkę, a jeśli macie grube włosy, to oczywiście trójkę. Ma ona także podwójną jonizację, przez co nie powinna puszyć naszych włosów, a wszyscy dobrze wiemy, że nie ma nic gorszego niż puszące się włosy. Ma też ceramiczną powłokę, co jest bardzo ważne przy tego typu właśnie urządzeniach. I też właśnie co chcę powiedzieć, ja zdecydowałam się na tą szczotkę, ponieważ no nie chciałam narażać moich włosów na niektóre z szczotek ze stron chińskich, ponieważ wiecie, że to są niepewne produkty, a o tym słyszałam naprawdę tyle dobrych opinii, że właśnie się na tą szczotkę zdecydowałam. No to co, nie przedłużamy, tylko testujemy. Będziecie musieli mi wybaczyć, ponieważ pewnie będę się patrzeć w podgląd, bo wiecie, jak będę prostować, chcę widzieć to, co robię.
Dobra, szczotka się już nagrzała, tu się świeci, możecie zobaczyć. Właśnie jak ona się nagrzewa, to to światełko miga. No i zaczynam. Ja teraz jakby Wam będę trochę mówić, a potem trochę przyspieszę, żeby też ten filmik nie był, ta-, nie był taki długi, chociaż pewnie szybko mi pójdzie z tym prostowaniem, bo właśnie y, słyszałam, że jedną z większych zalet jest to, że bardzo szybko to się robi, więc sobie właśnie zacznę, um, sobie tak po prostu przeczeszę. Ja zawsze robię dwa razy, więc robię to dwa razy. O. Dobra. Jest ładnie. Idziemy dalej. Wezmę sobie teraz trochę grubsze jakby pasmo. Ja ich też specjalnie za bardzo nie czesałam, żeby zobaczyć, jak ona je rozczesze. O, troszeczkę pociągnęła, ale bardzo lekko. Ona naprawdę nie jest bardzo mocno nagrzana, więc nawet jak sobie przyjadę trzy razy, to nie komentujcie mi, że sobie zniszczę włosy, bo uwierzcie mi, znam jakby um, możliwości moich włosów i wiem, wiem, co mogę robić. Tu już się troszeczkę zgubiłam. Gdzie ja miałam, gdzie nie. Już chyba było. I teraz od góry. I od dołu. Zobaczyć. O, jeszcze sobie tu przyjadę. I w ogóle właśnie bardzo fajne jest to w tej szczotce, że jak ja mam prostownicę, to ja nigdy tutaj jakby do końca nie dojeżdżam, ponieważ no, boję się po prostu tak przy samej głowie ją mieć. A tutaj tą szczotką sobie normalnie tak jakbym czesała, wiecie, przejeżdżam. Dobra, tyle. Więcej nie będę tego robić. E, możecie zobaczyć sobie różnicę. Dzisiaj mam takie proste włosy, więc może różnicy nie będzie za dużej widać, ale możecie zobaczyć, jakie one są prościutkie. No, dobra, lecimy dalej. Druga strona. Dobra, jak możecie zobaczyć, moje włosy są e, prostsze, tak powiem. Nie, nie powiem, że są dużo prostsze, ponieważ no miałam e, już dosyć proste włosy, ale widać, według mnie przynajmniej, ja tutaj widzę, bo zerknęłam przed chwilą w lustro, znaczącą różnicę. Po prostu em, nie są tak bardzo rozwalone po całej głowie, tylko właśnie ładnie e, prosto e, ułożone. <laughs> Aplikacja tego była bardzo, bardzo szybka, sami mogliście zobaczyć. Po prostu normalnie tak jakbym czesała włosy i to się z nimi stało, <laughs> więc e, naprawdę największy plus to chyba szybkość tego wszystkiego. Więc ja Wam tą szczotkę z czystym sercem mogę polecić. W opisie znajdziecie wszystkie informacje dokładne na jej temat, jeśli będziecie chcieli z niej skorzystać. No i na koniec mam dla Was konkurs. Więc trzy osoby, które w swoim komentarzu pod tym filmem przekonają mnie do tego, że to właśnie one powinny zgarnąć, że to właśnie one zasługują na tą szczotkę, E, to właśnie dostaną tą szczotkę. <laughs> Zadanie jest takie, że po prostu właśnie w komentarzu musicie odpowiedzieć na to jakże proste pytanie, dlaczego to właśnie Wy powinniście dostać tą szczotkę. No i ja właśnie wybiorę takie osoby, którym, dla których nagrodą będzie ta szczotka. E, życzę Wam wszystkim powodzenia, piszcie kreatywnie bardzo e, komentarze. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli jeszcze nie wiedzieliście, czy może zakupić ten produkt, czy nie, to mam, was, mam nadzieję, że Was przekonałam. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!